Dzień dobry, dzień dobry. 6:45 wybiła, więc zaczynamy live medytacyjny W łóżku z Adamem, czyli spotkanie dla tych wszystkich, którzy chcą dobrze rozpocząć swój dzień z medytacją, z oddechem, po to, żeby mieć więcej spokoju, więcej radości, być lepiej przygotowanym na wyzwania, które mogą się pojawić w ciągu dnia i również pomedytować w grupie, dlatego że medytacja w grupie bardzo często jest łatwiejsza, głębsza i można jej doświadczyć w inny sposób. Także jeżeli już jesteś z nami na żywo, czy też później oglądasz to nagranie, to zachęcam Ciebie do przywitania się w komentarzu i zachęcam Ciebie również, czy to teraz, czy po tej wspólnej medytacji, żeby zostawić reakcję, czy to lajka, czy serduszko i też udostępnić, tak żeby więcej osób mogło właśnie skorzystać z tej medytacji i dobroczynnego wpływu, który daje medytacja. Mówię jak fanatyk medytacji, ale faktycznie tak jest. Jestem absolutnie przekonany, że medytacja jest wspaniałym narzędziem, które pomaga w wielu, wielu zakresach, ale o tym będę mówił więcej na wyzwaniu, a jak zwykle zaczynamy bardzo szybko wspólną praktykę, także usiądź wygodnie, tak żeby ta pozycja dla Ciebie była wygodna, ale żeby jednak nie kłaść się, tylko usiąść z wyprostowanym kręgosłupem i zamknij już oczy. Możesz na początek wziąć kilka głębszych oddechów, wdychając powietrze przez nos i wydychając przez usta. Możesz powzdychać sobie. Weź takie 3-4 głębsze oddechy. Ten aspekt westchnięcia jest dość ważny, bo taki oddech jest bardzo rozluźniający, odprężający. I jak już zrobisz takie 3-4 oddechy, to zacznij oddychać już normalnie, czyli wdech i wydech przez nos. Jeżeli potrzebujesz się jeszcze gdzieś poprawić, zobacz, czy ta pozycja faktycznie jest wygodna, to to zrób. I już oddychaj normalnie, skupiając się na swoim oddechu. Zacznij go obserwować, czy to skupiając się na obrazie swojego oddechu. Jak masz zamknięte oczy, z pewnością są takie osoby, którym łatwo jest różne rzeczy sobie wyobrażać, więc możesz też wyobrażać powietrze, które wdychasz i które wydychasz, tak żeby je zobaczyć i na tym obrazie się koncentrować. Możesz również skupić się na dźwięku swojego oddechu.
czy też odczuciach swojego ciała, odczuciu przepływającego powietrza przez nos, nozdrza, odczuciach z brzucha czy klatki piersiowej. Wybierz jeden z tych sposobów, albo skupienia się na obrazie, albo na dźwięku, albo na odczuciach i kontynuuj w taki sposób już do końca medytacji. Te osoby, które uczyły się medytacji albo medytują regularnie ze mną, doskonale wiedzą, jak to zrobić. A te osoby, które trafiły przez przypadek, to gorąco zachęcam do dołączenia do wyzwania medytacyjnego, gdzie możesz też otrzymać więcej wskazówek medytacyjnych, w jaki sposób medytować, jak zacząć, jak później kontynuować tę swoją praktykę. Wtedy mamy więcej przestrzeni na to, żeby ten temat zgłębić, a podczas live'ów medytacyjnych, żeby tego cały czas za każdym razem nie powtarzać, mamy taki krótki wstęp i samą praktykę. Także pozwól sobie na to, żeby Twoja uwaga, Twoja koncentracja skierowała się już na tu i teraz, na Twój oddech i po prostu go obserwuj. I tak jak zawsze podczas tych wspólnych medytacji będą takie momenty, okresy, w których nic nie będę mówił, będziesz medytować, czy będziemy medytować w ciszy i będą takie momenty, w których będą wskazówki medytacyjne, będę Ci przekazywał dodatkową wiedzę, czy prowadził po prostu tę medytację, tak żeby Ci było łatwiej, tak żebyś mogła, mógł doświadczyć tej medytacji jeszcze głębiej, w inny sposób niż wtedy, kiedy medytujesz samodzielnie. A jeżeli są takie osoby, które w trakcie dołączają, to po prostu usiądź wygodnie, zamknij oczy, skup się na oddechu i daj sobie ten czas, taką przestrzeń właśnie, żeby pobyć sobą, swoim oddechem, zatrzymać się na chwilę, zrobić coś dobrego dla siebie, dla własnego spokoju.
To jest z pewnością coś, co będzie procentowało nie tylko teraz, czy też po medytacji, ale również w ciągu dnia. A jeżeli robisz taką praktykę regularnie, to bardzo szybko, po kilku tygodniach, czy też być może miesiącach takiej regularnej praktyki, zobaczysz, że zupełnie inaczej funkcjonujesz, zobaczysz i doświadczysz tych takich długoterminowych korzyści płynących z medytacji. I cały czas oddychaj. Czasami jest tak, że na początku ciężko jest skupić się na oddechu. Są osoby, które potrzebują kilku minut na to, żeby właśnie się zatrzymać i próbować wracać cały czas do tego oddechu. A są osoby, które zazwyczaj to są w lepszym stanie, czy też mają większe doświadczenie medytacyjne. Bardzo szybko po rozpoczęciu medytacji wchodzą w ten stan, są już w medytacji, przychodzi to łatwiej. Naprawdę nieważne, jak w tym momencie masz. To, co jest najważniejsze, to skupienie się na oddechu i za każdym razem, jeżeli pojawiają się w tobie jakieś myśli, coś odciąga twoją uwagę, po prostu wracaj do oddechu.
I to jest tak naprawdę jedyna i kluczowa wskazówka, za którą powinnaś, powinieneś podążać podczas medytacji. Wszystkie inne rzeczy są drugie czy trzeciorzędne, albo wręcz absolutnie nieważne. I tak jak obserwujesz swój oddech, to być może już zauważyłaś, zauważyłeś, że on być może spowolnił, pogłębił się. Być może mógłby być jeszcze głębszy, jeszcze wolniejszy. Nie staraj się oddychać bardzo głęboko albo w jakiś określony sposób. Oddychaj naturalnie. Ale jeżeli będziesz mieć z tyłu głowy, że ten oddech mógł być delikatnie głębszy, spokojniejszy, to z pewnością twój oddech będzie za tym podążał. Zresztą nawet gdybyś na tym się nie skupiała, zastanawiała czy zastanawiał, to ten oddech tak czy inaczej, przez to, że zatrzymujesz swoje ciało, przez to, że skupiasz się na nim, ćwiczysz swoją uważność, on tak czy inaczej podąża za tym i również sam spowalnia, sam pogłębia. I wtedy bardzo często jest tak, że możesz zacząć odczuwać więcej spokoju, radości, czy wręcz takiej błogości. Możesz odbierać ten stan jako taki bardzo przyjemny stan, w którym na chwilę zapominasz, czy też przestają cię angażować rzeczy inne, czy to z przyszłości, czy przeszłości, czy tego, co się dzieje wokół ciebie, będąc bardzo mocno właśnie w kontakcie z sobą, z swoim oddechem.
I cały czas kontynuuj. Czasami też jest tak, że jak jesteś w takiej głębokiej medytacji, jest ci tak dobrze, przyjemnie, to może się pojawić taki delikatny uśmiech na twojej twarzy. I na koniec zwróć uwagę na to, co pojawiało się podczas medytacji. Może było tak, że faktycznie miałeś taki czysty, absolutnie umysł, nic ci nie przeszkadzało, nic nie przychodziło, żadne myśli, odczucia. A być może coś właśnie pojawiało się, czy to w postaci obrazów, czy też jakichś myśli. To jest taki moment, w którym możesz do tego wrócić, bo Mogły być to albo rzeczy z umysłu, takie, które Ciebie jakoś bardziej angażują, czy Ci próbowały przeszkadzać, a mogą to być takie rzeczy, które są z trochę głębszej przestrzeni, z Twojego serca, bo właśnie wtedy, kiedy zatrzymujesz swoje ciało, wyciszasz swój umysł, nawiązujesz kontakt głęboki z sobą, to wtedy Twoje serce, Twoja dusza, która cały czas mówi, komunikuje się z Tobą, może być usłyszana, więc zwróć uwagę na to, co się pojawiało, czy coś się pojawiało, bo być może to będzie dla Ciebie jakąś cenną informacją, wskazówką. Więc na koniec przyjrzyj się temu i na koniec podziękuj sobie za to, co robisz dobrego dla siebie, dla własnego rozwoju, spokoju. Jeżeli masz ochotę, możesz również podziękować innym osobom, które uczestniczą czy uczestniczyły w tej medytacji. Bo wtedy, kiedy medytujemy wspólnie, wtedy ta medytacja jest dla Ciebie zazwyczaj łatwiejsza, głębsza, możesz też jej doświadczyć w inny sposób. Więc tak naprawdę każda osoba, która dołącza do tej medytacji, czy to na żywo, czy wcześniej, czy później, też wpływa na to, w jaki sposób Ty tej medytacji właśnie doświadczasz. Więc jeżeli masz ochotę, możesz podziękować każdej z tych osób. I po kolejnym oddechu otwórzcie oczy. No dobrze, kochani, kilkanaście minut, ponad 16 minut nam minęło, także jeżeli ten czas Ci szybko minął, to z pewnością byłeś w medytacji. Jeżeli masz ochotę napisać nawet jednym słowem, jaka ta medytacja dla Ciebie była, to zachęcam do tego, żeby się podzielić. Przypominam, że możesz również na koniec zostawić lajka, czy też serduszko, jakąkolwiek reakcję. Pomoże to innym znaleźć czy dotrzeć do tej medytacji, jak również mi, ponieważ to właśnie ten live będzie bardziej szerowany przez Facebooka czy też YouTube'a. I przypominam, że dokładnie za tydzień o godzinie 20 startujemy z 5-dniowym wyzwaniem medytacyjnym, także jeżeli jeszcze ktoś do tego wyzwania nie dołączył, to z pewnością warto, bo będziemy przez 5 dni wspólnie praktykowali, a do tego mnóstwo wiedzy i wskazówek medytacyjnych, także do tego gorąco zachęcam. I dzisiaj do końca dnia jest obecny próg cenowy, który jutro będzie wyższy, także z pewnością warto to zrobić już dzisiaj. Także bardzo, bardzo Wam dziękuję, ściskam Was serdecznie, życzę wspaniałego dnia i tygodnia i widzimy się za tydzień w poniedziałek, najpierw na live medytacyjnym, a później na wyzwaniu. Wszystkiego dobrego.